Witam wszystkich bardzo serdecznie w już 11 odcinku, w którym to przejdę misję 14 na bardzo trudnym Górska Przełęcz. Po raz pierwszy będziemy atakowani przez... Znaczy może nie po raz pierwszy będziemy atakowani przez wieprza, bo już wcześniej coś tam próbował, ale oficjalnie został pokonany już wąż.
Groźba ze strony armii wilka. Zwiadowcy donoszą, że wysoko w górach odkryli fort leżący na niedostępnej przełęczy.
No i teraz wieprz bezpośrednio z nami będzie walczył, ponieważ my się wpierdzielamy na jego terytorium.
Jeśli obsadzisz go swoim garnizonem, hordy wieprza najprawdopodobniej będą próbowały cię stamtąd wykurzyć. Nasi tajemniczy sprzymierzeńcy nadesłali nam nowe plany.
Tak jest.
Tym razem przedstawiają one balistę, czyli machinę, którą można umieszczać na szczytach dużych wież.
Aha. Super.
Balista powinna dowieść swych walorów w boju przeciwko
No to dajemy, bardzo trudny, idziemy z koksem. Na początek bym chciał jeden dom, targowisko, byle szybko, bo tutaj nie ma na serio żartów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jak najszybciej kuszników, sprzedać trochę, nie wiem, kamienia.
Uwaga!
Zrekrutować ich jak najszybciej.
Uwaga! Uwaga! Na rozkaz! Wyruszamy! Możesz na nas liczyć.
To trochę przebuduję. Dobra. I teraz tak. Jedzonko. Chmiel. Niekoniecznie. Warsztaty garbarskie bym chciał mieć tak bardziej w tym miejscu. No i ser. Tylko i wyłącznie. Bez żadnego tam bułek, bez chmielu. Sam ser. A i oczywiście żelaza trochę też. No już mam dwa, spoko. Ale oczywiście dobudować nie zawadzi. I teraz tak, przyspieszamy.
Ser?
Kuszników oczywiście tutaj.
Wyruszamy!
I tak. To przebudować bramy tutaj w ogóle nie chcę mieć, bo brama tutaj jest naprawdę słabą opcją, ponieważ jest ona najczęściej fokusowana, nie? Przez oddziały, przez taran przede wszystkim. Więc ja tutaj po prostu mur poprowadzę i tyle. To jest o wiele lepsza opcja. Tutaj też zakryję jakiś taki podwójny blanki. Ten nie przejdzie, no i w sumie chuj mu w dupę, że tak powiem. Nie potrzebuję go. Hajs się nie zgadza, ale nie ma problemu.
Wiadomość od wieprza. Czekamy na rozkazy.
On już nadchodzi właśnie.
Nadchodzę, aby cię zabić.
Generalnie dosyć szybko tutaj to wszystko się dzieje.
Dobra, mamy już kamienia więcej, więc postawmy tutaj szybko wieżę, która będzie dosyć kluczowa. Oczywiście nierówności jakieś tradycyjnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No, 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 no.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jeszcze trochę. Jeszcze. Dobra. Tyle. Taką wieżę w tym miejscu. Balisty na razie się tu nie przyda. Tutaj jeszcze damy mury. Schodki jakieś w taki sposób.
Tak jest.
Łuczników damy na mury, a na wieżę kuszników tylko i wyłącznie.
Wyruszamy.
Na ramię broń!
Gotowi do boju, sir.
Szybki marsz!
Tak? Już tam zmierzamy.
Dobra. No i oczywiście ci, którzy są tutaj walczący wręcz, będą po prostu tutaj czekali w razie jakby się miał przebić czymś.
Dokąd Nie są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
No, myślę, że to wystarczy. Niestawianie bramy może w sumie się wiązać z takim małym cheatowaniem, ponieważ jak nie mamy w ogóle bramy, to komputer trochę dziadowsko te ataki swoje wykonuje, głupieje tam, szczerze mówiąc. Zresztą zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na przykład na misji 19, jak nie mamy bramy, to rycerzy w ogóle nie wykorzystuje ten wilk.
Wojska wieprza atakują.
Dobra, hajs się oczywiście nie zgadza.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Tutaj niech jedzą.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Sprzedajmy kamień. I tak, włócznie też będę sprzedawał.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Łuki, kusze.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba ser.
Dobra.
Panie, nie możemy tam dojść.
Łucznicy w gotowości.
Będziecie mogli.
Kawałek drogi.
Dobra. Te tarany w sumie aż tak bardzo mnie nie powinny zaboleć, skoro nie mam bramy, tylko mury, które jeszcze pogrubię. Jeszcze. Na tej mapie kompletnie nie ma miejsca, w którym można wydobywać kamień, więc jedyny sposób, żeby go zdobyć, to właśnie zburzenie tego wszystkiego albo po prostu go kupywać.
Czekamy na rozkazy. Panie, nie możemy tam dojść.
No i tyle. Generalnie, jak nie mamy bramy, to chyba raczej easy to jest. Tam tarany idą.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
To przyspieszmy, żeby nie przedłużać odcinka.
Karbować strzały. Czekamy na rozkazy. Panie, nie możemy tam dojść.
Łucznicy w gotowości.
Właśnie tarany też bardzo szybko mury niszczą. Dobra, kamienia trochę jednak muszę mieć. Ale nie ma tragedii. No. No w tym miejscu tylko i wyłącznie kusznicy, bo łucznicy to będą tam po prostu padali od wrogich kuszników. Nie opłaca się tutaj łuczników.
Panie.
No proszę. Jeden łucznik znalazł się na dole.
Ruszamy natychmiast.
Okej. No więc myślę, że po prostu dostawiać tam trochę jednostek i to jest już wygrane, bo no to jest łatwe w tym momencie. Tylko trzeba było koniecznie na początku kupić te kusze, bo jakbym miał samych łuczników, to mogłoby być ciężko, bo on tutaj tych kuszników miał sporo, więc mógłby zestrzelić tych naszych łuczników łatwo.
Czekamy na ataki wroga.
Byśmy mieli problem wtedy. A tak to 10 kuszników dokupiłem i easy na klatę.
Czekamy na rozkazy.
Te maczugi też, te wekiery.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra. To jest tam jakieś tam dwa oddziały jednostek, spoko.
Tak jest, szef.
Fajnie. Dobra, teraz mogę to dostawić. Nie mam jeszcze tego postawionego?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jasne, że można.
Wasza łaskawość?
Dobra, serek w razie czego więcej, bo na pewno jak kliknę na spichlerz, to mi powie, że się kurczą. Mogę się założyć.
Potrzeba drewna.
A? Okej, nic nie mówi. To jest dosyć oryginalne. Jak nic nie mówi, to znaczy, że się ani nie kurczą, ani nie rosną.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
To jest rzadko spotykane, no ale dobra.
Kawałek drogi.
Fajnie. Jaram się.
Jak możemy pomóc? To całkiem spory dystans. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Dobra. Do drewna nic nie mam. Znaczy się, no miałem coś na początku na szczęście, ale sam nie dobudowałem. Więc zróbmy jakiś domek, dwa nawet.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jakiś tutaj jakiegoś drwala.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ze dwóch. I tu ze dwóch, ok. No. I git.
Uwaga!
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Na rozkaz!
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk wieprza maszeruje w naszym kierunku.
Tak, to ciągle będą silne oddziały wojsk wieprza. Ja oczywiście w razie czego raz na jakiś czas będę trochę dokupywał tego.
Uwaga!
Potrzeba nam broni,
Sir.
I tutaj.
Wyruszamy!
Kawałek drogi.
W sumie to jeszcze bym tutaj taką... Raz jeszcze taką warstwę muru dał.
Wojska wieprza atakują.
Żeby moi łucznicy po prostu nie spadali na dół, jak tarany będą się tam przebijać. No, naprawdę sensowne są te ataki na bardzo trudnym, ale no wieprzuś nie wykorzysta tego jak należy. Gdyby tak na raz uderzył, to może. I te tarany jakby postawił tutaj. W ogóle zauważyłem, że nie zbudował żadnego tarana, bo zostali wystrzeleni. I też jest głupia opcja, jeżeli się wystrzela chociażby tam, nie wiem, jednego czy od czterech jest potrzebnych czterech inżynierów dokładnie, żeby taran funkcjonował. No i załóżmy, że wchodzi do tego namiotu właśnie czterech. Jeżeli zastrzelimy od jednego do trzech, to i tak ten taran się będzie ruszał. I to jest właśnie taki bug, który ja wykorzystam, aby przejść na bardzo trudną misję 15 i 18. No to też jest takie trochę, w sumie się kojarzy trochę z cheatowaniem, no ale cóż, no, wykorzystuję po prostu błędy gry, a nie cheatuję, więc tyle. Zapasy spichlerzu są bardzo skromne. Oczywiście, że są skromne. Czy one kiedykolwiek były nieskromne? Skryba.
Nie można tutaj tego zbudować.
No i git. To wygląda bardzo ładnie.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Jasne, że nie mamy.
Nasze zapasy żywności kurczą się. Nasze zapasy złota stale rosną. Ludzie cię kochają.
No.
Potrzeba nam
Raczej nie będzie tutaj wiadomości, wróg przerwał nasze mury, więc... Jest jeszcze druga w sumie opcja przejścia tej misji. Nie tak. Za pierwszym razem jak przeszedłem tą misję na bardzo trudnym, to zrobiłem tak, żeby rozwaliłem w ogóle wszystkie te mury, te pierwsze.
Kawałek drogi.
I ja tutaj sam postawiłem sobie jakiś taki konkretny i tutaj wszystko miałem blisko i cały czas się tutaj dostawiałem armię i broniłem.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
I jakoś w sumie to dawało radę.
Zapasy złota
Nie wchodź. Wyruszamy.
No.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Tutaj nie wchodzić.
Tak? Wyruszamy.
No. No i koniec. 5 pałkarzy zostało. To był drugi atak. Jeszcze chyba dwa.
Wróg został pokonany.
No, wróg został pokonany. Oczywiście, że tak.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie Wystarczającej ilości towarów.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Gotowi do boju, sir. Wyruszamy!
Kamienia trochę też dokupię.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk wieprza maszeruje w naszym kierunku.
Super. Może być nawet niebezpieczeństwo, panie, ogromna armia wieprza. Wkrótce stanie u naszych bram. No dobra. Nie wiem, ile już ten odcinek trwa, ale myślę, że nie będę go w żaden sposób dzielił. Jakoś to zleci.
Wojska wieprza atakują.
Mam nadzieję, że macie przy sobie jakąś zagrychę albo picie, żeby jakoś umilić sobie oglądanie. Ja aktualnie piję wodę. Och, jakie to jest piękne, po prostu. Ach, raz wykonali ten swój strzał. Kuszników w ogóle nie ma, czy nie było? To jest chyba jakaś pomyłka, że nie ma kuszników. A naprawdę sporo pałkarzy. Na tej misji jeszcze pikinierów nie używa. Wieprzuś. Tutaj widzę, że to nie jest jakoś mocno potrzebne, a każdy taki jeden wilczy dół daje mi 3 drewna. Więc ja to wykorzystam sobie, żeby więcej żelaza postawić. Więcej żelaza, więcej hajsu. Jeszcze jakiś domek.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Do sera raczej więcej nie postawię, bo się nie zmieści.
Zapasy w naszym skarbcu się powiększają. Stan skarbca doskonale.
Oczywiście opcja taka, żeby tutaj ten chmiel prowadzić dalej i stawianie tych pszenicy nie jest jakimś tragicznym pomysłem, bo to będzie działało dobrze, ale szczerze to postawienie po prostu tyle tych krów, ile się zmieści, jest porównywalną opcją do tej pszenicy całej. Więc ewentualnie ten chmiel mógłbym gdzieniegdzie dać tutaj i tutaj i te piwo robić. No ale mniejsza. Zrobiłem tak, żeby po prostu to wystarczyło. Może nie jest to jakieś optymalne, no ale
Na pozycjach.
no już zbliżamy się do końca.
Potrzeba nam broni, potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie masz wystarczającej ilości towaru. Czekamy na rozkazy, czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych, potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości. Kawałek drogi. Kawałek drogi.
Żeby dać mu jakąkolwiek szansę temu wieprzowi, postawię tutaj bramę. Ale dużą. Na serio, bo za długo trwa to po prostu, kiedy się nie ma bramy. Tutaj. No. Kolejny atak powinien być trochę ciekawszy, jak mam bramę.
Czekamy na rozkazy. Wiadomość od wieprza.
Chyba.
Przerobię cię na karmę dla żmii.
W momencie, gdy się obroniłem, on mi takie rzeczy mówi.
Wszystkie twoje kości.
W sumie...
Uwaga!
Dobra.
Wyruszamy!
Kawałek drogi.
I to będzie ostatni atak.
Misą pałka.
Wykorzystam tych przy okazji. Chociaż raz.
Ruszać!
Jak tutaj coś podejdzie, to nimi wyjdę.
Wojska wieprza atakują.
No, straszny atak. Oczywiście gigantyczny jest. Jakoś jeszcze zminimalizuję możliwość atakowania bramy. Tak, chyba, nie? Mhm. Jest wyjście, jest. No. Oczywiście moi nie strzelają, bo to jest ten bóg, o którym mówiłem.
Rozkazy. Odszukać cel.
Tutaj teoretycznie nie ma żadnych tych inżynierów, dlatego taran nie jest atakowany.
Tak? Budować spokojnie.
W sumie przebieg ataku wygląda mniej więcej tak samo jak... A, tutaj chociaż prawie, prawie poszedł.
Na rozkaz!
Dobra, wykorzystajmy was, panowie. Łuczników już nie, jeszcze ma, jeszcze dużo ma łuczników i kuszników.
Ruch.
To nie, jak się cofnijmy.
Spichlerz jest zapełniony.
Och, spichlerz jest... Ojejku. Skryba, co się stało?
Nasze zapasy złota stale rosną.
Gdyby tych kuszników nie było, to bym podbił tymi pałkarzami, ale... No nie mają szans żadnych. Jak oni tu są. Czy on ich wykorzysta? Okej. Jeszcze trochę. Jeszcze kilku. Jeszcze 19.
Dobra, oni są w ruchu, spróbujmy. Ale nie włócznikami.
A niby jak?
Zatrzymają się? Jak się zatrzymają, to będą mieli problem. Aj, aj, aj. Dobra. I tych czterech oczywiście.
Nadchodzi. Ruszać. Ruchy, ruch.
Au.
Nadchodzi.
What?
Ruszać. Odparliśmy ataki wroga.
Tutaj ich. Jebać ich.
Wiadomość od wieprza.
Ha, jednego zdążyłem jeszcze.
Zadzierasz ze mną.
Tak, zadzieram z tobą, świnko.
Zapłacisz za to. Zapłacisz.
Come at me, bro. Teraz, znaczy się teraz. W następnym odcinku będę po raz pierwszy oblegał jego zamek.
Zwycięstwo!
I to obleganie będzie na czas, więc szczerze mówiąc nie zdziwiłbym się, jakby mi się nie udało, ponieważ w HD, zresztą od któregoś tam patcha zrobili tak, że nie można zestrzelić po prostu bezkarnie swoimi strzelcami jego strzelców z wież, bo najzwyczajniej w świecie nasi nie będą sięgać ich i tyle. I żeby zrobić tak, żeby sięgali, to z kolei wtedy wrogowie będą nas sięgali, więc no wykorzystam po prostu ten zbugowany taran w miarę możliwości, tylko jest drugi problem, tam będzie fosa. Więc cóż, myślę, że następny odcinek może być ciekawy, ponieważ może mi się nie udać na bardzo trudnym, więc życzę miłego dnia i pozdrawiam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.